Miałem 11 lat, gdy pierwszy raz obejrzałem pornosa. I pamiętam ten wieczór bardzo dobrze. Ziomek mi o tym powiedział. Siedzieliśmy na Discordzie i się nudziliśmy. I zaczęliśmy wtedy używać tych botów muzycznych, żeby puszczać jakieś losowe rzeczy. I któryś z nas, albo on, albo ja, puścił wtedy dźwięki seksu. Gdy tylko to poleciało, od razu się skrępowałem. Bałem się strasznie, że ktoś to usłyszy. Za to mój ziomek powiedział, że on to w sumie jest przyzwyczajony do tych dźwięków. Ja w szok, a on mi nagle wyjeżdża, że u niego w klasie to wszyscy to robią. Ale ja nie wiedziałem, o co chodzi. Co mają kurwa robić? I wtedy się dowiedziałem o pornografii i waleniu konia. Chwilę jeszcze podyskutowaliśmy, powysyłał mi jakieś linki do Zapytaj Onet, żeby pokazać, że ludzie rzeczywiście to robią, że to jest zdrowe i się rozeszliśmy. Byłem kurewsko ciekawy, a jednocześnie wystraszony. I wygrała ciekawość. Odpaliłem pomarańczową stronę i zwaliłem sobie konia. I pamiętam, jak szedłem spać z myślą, że jutro na pewno zrobię to znowu. I potem przez 3 lata nie potrafiłem przestać. Ale na początku istniała jeszcze jakaś kontrola. Strasznie bałem się słowa uzależnienie. Gdy tylko słyszałem, że ktoś jest uzależniony od czegoś, to od razu mnie kurwa przychodziły dreszcze, bo bałem się, że mnie to również dotknie. Dlatego pozwalałem sobie tylko na 3 razy tygodniowo. Nazywałem to ticketami i miałem tylko 3. Jeden ticket to jedno zwalenie konia i jedno obejrzenie pornosa. I właśnie w ten sposób się kontrolowałem. I trwało to tak do pewnego wieczoru. Minęło już parę miesięcy od mojego pierwszego obejrzenia pornosa i pamiętam, że wtedy pobrałem świeżo TikToka. Była kwarantanna, nie miałem nic do roboty, to się zająłem TikTokiem. I doskonale pamiętam, że w tamtym okresie bardzo często wyświetlała mi się pewna blondyna. Nawet nie wiem, jak ona się nazywa, ale wiem, że strasznie mi się wtedy spodobała. No i był pewien wieczór. Położyłem się do łóżka około 21, 22, no i zacząłem scrollować TikToka. Scrolluję, scrolluję i wyświetla mi się właśnie ta blondyna w stroju kąpielowym. No i oczywiście, nie potrafiłem skontrolować swojego małpiego umysłu, więc gdy tylko to zobaczyłem, powstało podniecenie, więc odpaliłem pomarańczową stronę i zwaliłem konia. Po raz pierwszy tego wieczora. Minęło trochę czasu, wyjebałem chusteczki, ogarnąłem się trochę, pooglądałem chwilę serial, znowu wróciłem na TikToka. Scrolluję, scrolluję, scrolluję i tu jakaś piękna pani w jakimś stroju kąpielowym. Tu jakiś pojebany taniec, tu znowu ta blondyna. I znowu podniecenie było tak silne, że jedyne, o czym potrafiłem myśleć, to piękne panie, więc znowu odpaliłem pomarańczową stronę, była wtedy już 12 czy 1 w nocy i znowu kurwa zwaliłem konia. Znowu ten sam schemat. Znowu wyjebałem chusteczki, znowu się trochę ogarnąłem i znowu wróciłem do swojego serialu. Chwilę pooglądałem swój serialek, znowu kurwa wróciłem na TikToka. Była już 3 w nocy. Scrolluję, scrolluję i znowu ta pierdolona blondyna. Nawet doskonale pamiętam do dzisiaj, jaki to był TikTok. Basen, strój kąpielowy. Mimo tego, że tego wieczora zwaliłem już konia 2 razy, to mimo wszystko ten TikTok i tak zadziałał i zbudował we mnie pragnienie. Ale to nie było takie zwykłe pragnienie, to był bardziej taki głód niż pragnienie. No i oczywiście, TikToki nie były wystarczająco interesujące, więc z TikToka przeszedłem na pomarańczową stronę i znowu zwaliłem konia. I szczerze, nie sprawiło mi to nawet żadnej przyjemności. I pamiętam, jak już skończyłem, poleżałem przez 2 minuty w ciszy, wziąłem chusteczki, poszedłem do kibla, umyłem ręce, wyjebałem je i przy takim lekkim zapalonym świetle popatrzyłem na siebie w lustro w tej toalecie i kurwa, byłem sobą obrzydzony. Dosłownie. Zwaliłem konia i obejrzałem pornosa 3 razy. W jeden wieczór. A miałem się kurwa kontrolować. Wtedy wszystkie hamulce puściły. Wtedy tikety przestały istnieć. I poszedłem z grubej rury. I w tamtym momencie moje życie zaczęło się zmieniać. I mam tu na myśli takie rzeczy, że byłem coraz mniej pewny siebie. Zacząłem doświadczać jakichś krytycznych, natrętnych myśli, że wiesz co, Cały czas siebie hejtowałem we własnej głowie. Poza tym to byłem rozdrażniony. Było bardzo łatwo mnie wkurwić. No i poza tym to rozleniwiłem się jak cholera. Z miesiąca na miesiąc, z roku na rok te konsekwencje coraz bardziej się nasilały. A wraz z tym, że nasilały się konsekwencje, moje uzależnienie również rosło w sile. Bo czym gorzej się czułem, tym bardziej chciałem uciec do pornografii. Bo widzisz, czułem się jak gówno, ale ani razu przez 3 lata uzależnienia nie powiązałem tego stanu z moim problemem z pornografią. Bo ja nawet nie traktowałem tego jako problem. Traktowałem porno jako rozwiązanie. Uważałem, że skoro dojrzewam, to tego potrzebuję. Miałem w głowie coś takiego, że to jest potrzeba każdego mężczyzny, że każdy musi sobie czasem ulżyć, że to jest zdrowe i że ja w ten sposób to ja w ogóle korzystam z życia. Tak sobie kurwa cały czas wmawiałem, więc w życiu nie osądziłbym pornografii o to, że czuję się chujowo. Ja byłem osobą, która dosłownie polecała ludziom pornografię, która mówiła, że to jest zajebiste, że korzystam z życia, że sobie czasem możesz ulżyć, bla bla bla, że chwila przyjemności i każdy zasługuje. Kurwa stary, aż mi wstyd, gdy o tym myślę. No i w pewnym momencie z moją psychiką było już naprawdę paskudnie, bo codziennie debatowałem, czy powinienem się zajebać, czy nie. Nie chciało mi się żyć. Naprawdę, szczerze, nie miałem ochoty żyć, nie miałem siły żyć. Gdy patrzyłem w lustro, to nienawidziłem siebie, nienawidziłem osoby, którą byłem. Nie było mowy o jakiejkolwiek pewności siebie. Czułem się samotny jak cholera, odizolowany od innych ludzi i był to kurwa najcięższy epizod w moim życiu. Moja psycha dosłownie kurwa leżała. I tak jak mówiłem, nawet przez chwilę nie pomyślałem, że może być to spowodowane pornografią. Ja myślałem, że no los mi już tak dał, mam ciężej w życiu i tyle. Że ja nie mam na to żadnego wpływu. Stary, ja byłem bliski odebrania sobie życia, kurwa. Dosłownie. Te uzależnienie tak rozjebało mój beret. Wyprowadziłem się wtedy na rok czasu z moimi rodzicami i akurat było tak, że mieszkałem na 12 piętrze i miałem balkon ze swojego pokoju, więc noce ja spędzałem tak, że brałem paczkę szlugów, szedłem na balkon i po prostu zastanawiałem się, czy powinienem się zajebać, czy nie. Przykro mi, gdy o tym mówię, bo było kurwa naprawdę blisko, żebym to zrobił. Ale trzymało mnie coś przy życiu. Prawdą też jest to, że do tego bardzo przeżywałem tą wyprowadzkę. No ale znowu, w momencie, gdy działo się w moim życiu coś, co było ciężkie, trudne dla mnie, to ja nigdy nie wychodziłem temu naprzeciw. Zawsze wpadałem w jakieś gówno i zawsze wolałem to wypierać, niż kurwa wyjść temu naprzeciw. Widzisz, wyprowadziliśmy się. Byłem kurewsko samotny z tego powodu. Zostawiłem całe swoje życie, jakie miałem tutaj, w swoim rodzinnym mieście i wyjebałem. I widzisz, zamiast cokolwiek z tym zrobić, zamiast zastanowić się, jakie mam wyjścia, to ja wolałem uciekać do pornografii. Wolałem, żeby strach przed wyjściem naprzeciw tej samotności wygrał. Wolałem sobie odpalić pornosa i zwalić konia, zamiast myśleć i działać. I to był mój problem. I myślałem, że w momencie, gdy znowu się przeprowadzimy z powrotem tam, gdzie mieszkałem, to wszystko się zmieni. Że moja psychika wróci do odpowiedniego stanu, że polubię siebie, że moje życie będzie takie kolorowe. I było. Było przez 2 tygodnie, bo po 2 tygodniach znowu wróciły problemy na bani, no bo w końcu uzależnienie od pornografii przeprowadziło się ze mną. Moje przekonanie na temat pornografii bardzo się zmieniło po wakacjach w 2022 roku. Zaczęło się tak, że jeszcze przed wakacjami poznałem pewną dziewczynę. Zapoznali nas ze sobą wspólni znajomi. No i z obydwu stron od razu zaczęło coś iskrzyć. Spodobaliśmy się sobie najzwyczajniej w świecie. I ja mam to do siebie, że nie lubię owijać w bawełnę i po paru tygodniach nasza relacja weszła na wyższy poziom. Coraz bardziej siebie poznawaliśmy, aż się po prostu w sobie zakochaliśmy i weszliśmy oficjalnie, że tak powiem, w związek. I szczerze, stary, było zajebiście. Czas spędzony ze sobą był cudowny. Dosłownie. Było mi z nią cholernie dobrze, a jej ze mną. I w pewnym momencie w trakcie tych wakacji właśnie coś mi odjebało. Dosłownie jakbym z dnia na dzień obudził się kurwa innym człowiekiem. Bo z gościa, który był w niej totalnie zakochany, który był z nią kompletnie szczęśliwy, mimo tych problemów, które miałem ze sobą na bani, to ona dawała mi wytchnienie. To nagle coś się kurwa we mnie zmieniło. Coś. Nagle z miłego gościa, z fajnego gościa, który wiesz, to był taki dobry dla niej, taki ciepły. Byłem oschły, zimny i niemiły. Był ze mnie po prostu kawał skurwysyna. Zacząłem powodować jakieś kłótnie, zacząłem się z nią wykłócać, zacząłem myśleć, że ona jest głupia, że ona nie pasuje do mnie, że jest dziecinna, bla bla bla. Ja poczułem się wtedy taki strasznie znudzony, nieusatysfakcjonowany. Ja czułem, że potrzebuję czegoś nowego. I tak to jeszcze przez jakiś czas potrwało, aż na koniec wakacji po prostu z nią zerwałem. Z zimnym sercem, dosłownie. Nie miałem żadnego problemu, żeby do niej podejść i powiedzieć: no, sorry, nie chcę już z tobą być. Zakończyliśmy ten związek, a potem przez długi czas sobie tłumaczyłem to w ten sposób, że no, ona do mnie nie pasowała, ona jest dziecinna, ona jest naiwna, kurwa. Przez cały czas wyrzekałem się tej pierdolonej odpowiedzialności. I wszystko się zmieniło, gdy po paru miesiącach natrafiłem na filmik w internecie, który tłumaczył konsekwencje uzależnienia od pornografii. I wtedy, kurwa, zapaliła się lampka. Wtedy zrozumiałem, o co chodzi w moim życiu. Dlaczego przez lata, z miesiąca na miesiąc stawało się ono coraz gorsze. Dlaczego związek z dziewczyną, którą tak bardzo kochałem, nagle stał się taki chujowy i dlaczego stałem się takim skurwysynem. Ja nie potrafiłem wytrzymać w tym związku dlatego, że przyzwyczaiłem swój mózg do czegoś innego. Za każdym razem, gdy oglądałem pornografię, to przecież oglądałem kogoś nowego, oglądałem coś nowego, nie oglądałem tych samych filmików. Poza tym te wszystkie aktorki były wyidealizowane, były idealne na tym pierdolonym ekranie. Więc w momencie, gdy coś było stałe, bezpieczne i prawdziwe, to mój mózg się tym od razu kurwa nudził. I ja chciałem po prostu nowych bodźców. Chciałem doświadczyć czegoś nowego, tak jak w pornografii, stary. Porno zniszczyło moje zdrowie psychiczne i mój związek. I tak się na siebie wkurwiłem, że przez 3 lata na to pozwalałem, że wystarczył mi pierdolony miesiąc, żeby się od tego gówna raz na zawsze uwolnić. I na podstawie doświadczenia z mojej własnej walki, doświadczenia z pracy z moimi klientami, stworzyłem swoją autorską metodę do walki z uzależnieniem od pornografii, która dosłownie gwarantuje wolność 4 tygodnie. Jeżeli tak się nie stanie, to w końcu dostajesz pełen zwrot pieniędzy, więc jest to naprawdę bezpieczna decyzja. Jest to kurs, który składa się z filmików, gdzie zostawiam całe swoje pierdolone doświadczenie, czyli wszystko, czego ty tylko potrzebujesz, żeby się od tego uwolnić. Przekazuję ci jak najmniej wysiłkowe i jak najskuteczniejsze metody, które wyniosą twoje życie na wyżyny. Dzięki temu możesz uniknąć tego, przez co musiałem przechodzić. I właśnie opowiadam ci tą historię dlatego, byś mógł wykorzystać lata moich błędów, by ten czas sobie zaoszczędzić. Niepewność siebie to jest katorga jak skurwysyn. Krytyczne, natrętne myśli to samo. Chyba nie chcesz, żeby twoje relacje z kobietami wyglądały tak jak moja relacja z tamtą dziewczyną, którą ci opisywałem przed chwilą. Chyba nie chcesz być leniwą kupą gówna, której się nic nie chce. By tak nie było, musisz się pozbyć swojego uzależnienia od pornografii. Bez dwóch zdań.
A najskuteczniej i najszybciej zrobisz to z moją autorską metodą. Drugi link w opisie. Gdy pokonałem swoje uzależnienie od pornografii, to moje życie weszło, że tak powiem, w pozytywną spiralę. Od tamtego momentu staję się coraz bardziej lepszy. No i między innymi dzięki temu, że się od tego uwolniłem, przywróciłem pewność siebie do swojego życia. Ogarnąłem swoją banię, wszedłem w zajebisty związek i jestem w nim szczęśliwy od 2 lat, bo zregenerowałem swój mózg po uzależnieniu od pornografii. Nie mam tych pierdolonych, natrętnych myśli, chce mi się zapierdalać, jestem bardzo zmotywowany i stary, żyje się naprawdę zajebiście. Pokonanie uzależnienia od pornografii to był punkt zwrotny w moim życiu. Bo te dwie rzeczy, które były dla mnie tak ważne, czyli moje zdrowie psychiczne i moje życie miłosne, ja je po prostu naprawiłem w ten sposób. I po tym wszystkim, co przeszedłem, dzisiaj tą wiedzę chcę przekazać Tobie, byś nie musiał tracić lat na błędy, byś mógł zacząć korzystać ze swojego życia jak najszybciej tylko możesz, byś był szczęśliwym młodym mężczyzną. Bo strasznie wkurwia mnie fakt, że ktoś zarabia na tym, że młodzi ludzie niszczą sobie życia. I nie tylko młodzi ludzie, ludzie w każdym wieku niszczą sobie życia przez porno, a ktoś na tym kurwa zarabia. Rozjebiemy te korporacje. Stary, ta cała branża jest totalnie rozpierdolona. Bo oprócz tego, że ty sam jesteś nieszczęśliwy, gdy to oglądasz, to ludzie, którzy to nagrywają, aktorzy, którzy za to odpowiadają. Myślisz, że oni są szczęśliwi z tego powodu, że tak pracują? Wiadomo, zarabiają spore pieniądze, ale wiesz co? Gdybyś się trochę temu przyjrzał, to najczęściej jest tak, że ludzie, którzy pracują w tej branży, to ludzie straumatyzowani. To ludzie, którzy nie poradzili sobie z demonami z przeszłości. To po prostu niszczy ludzi. I konsumentów, i producentów. Więc proszę Cię, zasubskrybuj ten kanał, dołącz do osób, które chcą się od tego uwolnić, które chcą wejść na wyższy poziom w swoim życiu, które mają dosyć uzależnienia od pornografii. Musimy trzymać się w grupie, w społeczności, bo to w grupie siła, stary. Ogromnym problemem właśnie związanym z uzależnieniem od pornografii jest izolacja. I to, że ludzie przez wstyd czują się po prostu samotni, że nie mają swojej grupy, swoich ludzi, którzy ich rozumieją. Dlatego właśnie stworzyłem swojego Discorda, byś mógł poznać osoby, które przechodzą przez to samo co ty. Pierwszy link w opisie. Dziękuję Ci w tym momencie pięknie za oglądanie. Jeszcze raz zapraszam Cię do drugiego linku w opisie, by pokonać swoje uzależnienie od pornografii w 4 tygodnie. Jeżeli ten filmik Ci się podobał, zostaw lajka. No i co? Cieszę się, że mogłem podzielić się z Tobą moją historią. Mam nadzieję, że wpłynie ona na Twoje życie pozytywnie. Może nawet nie mam nadziei, tylko jestem tego po prostu pewien. Do zobaczenia w następnym filmiku i do usłyszenia. Pozdro!